Mało kto się tego spodziewał. Kardynał Robert Prevost nie był w ścisłym gronie faworytów, a jednak został wybrany papieżem. I to błyskawicznie. Konklawe trwało nieco ponad dwadzieścia cztery godziny, a decyzja zapadła już w czwartym głosowaniu, drugiego dnia po południu. Dziś świat patrzy na nowego papieża Leona czternastego, a w tym specjalnym odcinku nagranym na gorąco po wyborze opowiem Ci, kim jest Leon czternasty.
Wyjaśniamy. Na Podcast Świat zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
Na początku konklawe pewne było jedno. Nowym papieżem zostanie jeden ze stu trzydziestu trzech kardynałów, którzy są zamknięci w kaplicy sykstyńskiej. Dlatego media pokazywały każdego z duchownych składających w Sykstynie przysięgę, bo wśród nich jest przyszły papież. I rzeczywiście, oto przysięga amerykańskiego kardynała Roberta Prevosta.
Ego Robertus Franciscus Cardinalis Prevost, spondeo vovio ac iuro, me Deus adiuvet.
Już za chwilę opowiem Ci, kim jest nowy papież, ale najpierw jeszcze kulisy tego, co stało się w Watykanie. Nieco ponad dwadzieścia cztery godziny po rozpoczęciu konklawe, we czwartek ósmego maja, tuż po osiemnastej, z komina nad kaplicą sykstyńską uniósł się dym, biały dym. To znak, że głosowanie zakończyło się powodzeniem. Nowego papieża wybrano bardzo szybko, o jedno głosowanie szybciej niż w przypadku Franciszka. W czasie, gdy na placu Świętego Piotra było już kilkadziesiąt tysięcy osób czekających na nowego papieża, za zamkniętymi drzwiami kardynałowie gratulowali nowemu papieżowi. Zobacz to. Watykan opublikował zdjęcia, na których widać Leona czternastego w otoczeniu kardynałów. Papież odbiera gratulacje, a następnie idzie do kaplicy, by się modlić. A potem zmierza już w stronę słynnej loggi, czyli balkonu Bazyliki Świętego Piotra. I wszyscy wiedzą, co było potem.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam.
Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante.
Taki jest pokój Chrystusa Zmartwychwstałego. Pokój rozbrojony i pokój rozbrajający. Pokorny i wytrwały. Pochodzi od Boga, od Boga, który kocha nas wszystkich.
Proviene da Dio, Dio che ci ama tutti incondizionalmente.
Bezwarunkowo.
Kim zatem jest nowy papież? Robert Prevost urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w Chicago. Jego rodzice byli Amerykanami, ale mieli francusko-włosko-hiszpańskie korzenie.
Gdy Robert Prevost miał dwadzieścia siedem lat, przyjął święcenia kapłańskie, a później zrobił doktorat z prawa kanonicznego w Rzymie. Nowy papież jest zakonnikiem augustianinem. Ma podwójne obywatelstwo, bo przez lata pracował w Peru, gdzie był proboszczem i misjonarzem. W pierwszych słowach po wyborze mówił zresztą o swojej diecezji w Peru, gdzie był też biskupem.
Perfil bajo, en humildad, en obediencia.
Robert Prevost był też szefem całego zakonu Augustianów. Do godności biskupiej, a potem kardynalskiej wyniósł go papież Franciszek. Zresztą o nowym papieżu mówiono, że jest jednym z ludzi Franciszka. Podobnie jak zmarły papież, jego następca od lat upomina się o migrantów. Zresztą całkiem niedawno krytykował politykę Donalda Trumpa w sprawie migracji. Franciszek powierzał mu też ważne zadania, jak kierowanie dykasterią do spraw biskupów. Dodajmy, nominację na kardynała biskupa, czyli członka kolegium kardynalskiego, Prevost odebrał zaledwie dwa miesiące temu. Wcześniej był kardynałem diakonem. Jakie Leon czternasty ma poglądy? W kwestiach migrantów czy środowiska, podobnie jak Franciszek. W sprawach światopoglądowych jest zdecydowanym przeciwnikiem aborcji, eutanazji oraz związków jednopłciowych. Ma opinię osoby głęboko uduchowionej, ale jest także bardzo dobrym menadżerem. Jest pierwszym papieżem urodzonym w Stanach Zjednoczonych. A więcej o Leonie czternastym opowiem Ci w najbliższym odcinku podcastu, który już się dla Ciebie robi. Pod tym odcinkiem zostaw swój komentarz, napisz, co myślisz o nowym papieżu, jaki będzie ten pontyfikat, w którą stronę pójdzie Kościół. I koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Wojciech Cegielski, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.